Juhej, witajcie, jestem Igor, witam was w drugim odcinku z gry Lego Ninjago Cień Ronina. W poprzednim odcinku dużo się działo. Nasi oczywiście ninjacy stracili pamięć. Jeśli nie oglądaliście tamtego odcinka, to radzę wam nadrobić. No znowu mi ten pad zniknął. Czekaj, ja muszę sobie tego pada ogarnąć. Bo ten pad musi mi się zapisać. Ja chcę mieć tego pada. Czekajcie, D-pad. Wirtualny D-pad. O, ten właśnie. Dwa razy aż klikłem. No nie mów, że mi się D-pad zepsuł, no. No nie. Mam nadzieję, że już wiecie, na zwykłych levelkach będzie normalnie. Mamy dwa. Morze piasku. Graj. Lądujemy. Jak się nazywa pierwszy etap w tym? Więzienie kryptarium. No, mądre. Mamy naszych ninjasów, wbijają tutaj. Oj, mamy samuraj. Tych złych samuraj. Najemników. O, jest ten gościu, który chyba miał coś tam nam pomóc. Widzę tam postać. Kartę postaci, ale to ja na jakimś tam haku jest zaczepione, to ja nie wiem, czy ja będę mógł się tam dostać. Nasze ninjasy standardowo. O, Hibik. <laughs> Czemu on się w ogóle nazywa Hibik? Nie e, wiem tego. Oj, poszedł! Po prostu mnie zostawcie. Nie, my cię nie zostawimy. O kurde, samuraje. Walka z samurajami. Ze złymi samurajami. Ale finisher. O nie, złodzieje. Tak, przecież to dla nich świetna okazja, żeby nas znokautować. Wiesz, żeby ninja już nie było i żeby oni mogli sobie, o, spokojnie uciekać. Okej, mamy miejsce na miecz. Mamy tutaj Kaja z mieczem. Więc co? Czas otworzyć kraty. Dawaj, Kaj, wytrzymasz. Dobra, spoko. Kaj, to trzymaj. A Jay teraz niech to naprawi. No, widzicie, jak jest się ninjasem, to wszystko można zrobić. Bo jest się drużynowo. Popracujesz się ze swoimi braćmi. Tu kogo potrzebuję? Zejna. Okej, czaję bazę Zane. No i dawaj. Dwa Spinjitzu, spoko. Spinjitzu! Dobra, szukajmy poprawnej formacji combo. Nie, to nie to. Spinjitzu! To jest to combo, mi się tak wydaje. Teraz właśnie te wszystkie kabelki są włączone. Spinjitsu! Lecimy! Tutaj też trzeba znaleźć tą poprawną kombinację. Kurde. Uwaga. Ninja go! Nie, to nie ta Ninja go! O kurde, wyszłem. Uwaga, Ninja go!
Nie, zła formacja. Ninja go! I dobra formacja. Dobra, mamy to. Obwód jest cały, spoko. Poszły kabelki. I czy to nam otworzy tą bramę? Proszę. Mamy. Co nam otworzyło tą bramę? Mamy to miejsce. Dzisiaj pojawi się jeszcze trzecia plansza. A jak nie wszystkie? <laughs> Nie wiem. Wcio- wciągłem się w tą grę już. Pierwszy odcinek mi się tak mocno spodobał z Lego Ninjago. Oczywiście gra jest na telefon. Kurde! Mama, on mnie bije! Dobra. To mamy jakiegoś więźnia. Duży więź. Dostał na, na łeb, nie wiem, jakimś, jakimś czymś. A my to najwyraźniej możemy przesunąć, tak? Halo? Tak. I zakryć jeden z gazów. Hm. Proste, proste. Miecz. Niszczymy. To mamy kolejną kartę postaci. Tutaj, jak pamiętam, jest postać zablokowana. My jej nie mamy, tak? Dobra. O nie! Wrogowie, wrogowie. A może by tak potraktować ich trochę z Spinjitzu? Ninja go! Pyk! Gdzie jesteście, pieski? Ninja go! Ninja go! Pięknie ich załatwiliśmy. Z wanną leci chłop! Chibik, nie rób tego. O, panie. No, kol. Moc kola tutaj jest potrzebna. Więźniu, ja bym nie chciał przeszkadzać, ale sprawa jest pilna. Więc czas zamienić się w kola. Umyjesz się kiedy indziej. Albo już się nie umyjesz. Pyk. A, no, kiedy indziej się umyjesz. Kurde. Poszła ta winda. A teraz czas ci spuścić łomot za to, że uciekasz. To wtedy nie tak, że my ci to zniszczyliśmy. Panie, idź pan. O kurde, ale poszłem w dół. Lepiej mi się chyba grało tym naszym kajem. Kajem. Dobra. Mamy tutaj wejście. Takie dziwne. Ale spoko, no. Ja tam nie narzekam. Biegnij, biegnij. Chibik! Co ty robisz? Chłopco zjechał. A my za nim, no dobra. To już po typie, no chodź. I co teraz? Nie zbliżać się. O, Spinjitzu, znaczy Ninja Go! O kurde. Poszłem w ogień. Ninja Go! Pięknie. Miecz. <clears throat> Ninja Go! I poszli. Więc kim jesteście, czego jesteście, czemu tu jesteście, skąd znacie Ronina, czemu miałbym wam zaufać, gdzie? My zadajemy pytanie, ty nam odpowiadasz. Przepraszam, jakie było pierwsze? O!
Dobra. Czyli nam zdradzili, że cały ten Ronin pozbawił ich pamięci. Tak, nic was dopadło, ale zabrałem wam najwięcej. Zanim to by po prostu trzeba było pliki wymienić, już by wszystko pamiętał, tak zauważyłem ludzie. Dobra. Kurde, jego marionetkami ja nie chciałbym służyć Roninowi. Wiadomo, że ma fajny kostium taki. Z tą maską. Chociaż on już chyba nie ma tej maski, bo wiadomo, że mu ją zdjęliśmy, a nie? Dobra. Ale cały ten chibik. <laughs> Napijcie się chyba, to jest roz... Co jest? Chłopca się nagle za nami pojawi, nie wiem. Jakąś tajną techniką, nie wiem, R G z sezonu piątego. <laughs> Dobra. Dobra. O mistrzu. Wszystko ogarniemy w swoim czasie. Na razie jesteśmy w kryptarium, a nie w jakimś dziwnym miejscu. Mapa! Mapę! On ma mapę! Dał nam mapę! No herbaty zrozumienia chyba. Mówię, że... Ciekawe. Dobra. I czy tak, więzienie kryptarium ukończone. Ale wiadomo, że to jest morze pieska, więc co my tutaj mamy dalej? Kanion odłamków. Dobra, kanion odłamków. Zobaczymy, co się będzie działo. Okej, jesteśmy w jakiejś świątyni. Przez toksyczne bagna. Tyle wam powiem. Dzisiaj na pewno się trzeci odcinek pojawi, a na czwartym pomyślę. A jutro dopiero później będą się pojawiać, co nie? Więc dzisiaj albo trzy dostaniecie właśnie, albo cztery, bo to jest drugi dzisiejszy, więc albo będzie jeszcze jeden, albo będą jeszcze dwa. Więc no. Ale raczej ja bym stawiał na jeszcze dwa, ludzie, bo ja lubię tą grę, wciągam się. A jutro będą kolejne, może tak dajmy z trzy kolejne. Yy, żeby było ich osiem, nie. Cztery. Żeby było ich siedem i na kolejny odcinek też... No dobra. Więc tak zrobimy. O, panie! Uuu, na motorze gnam, na motorze gnam. Nic mi nie jest straszne. Cię, panie, na motorze lecę. Mamo, ja... Mamo, ja jeżdżę! Mamo! Kurde! Ej, co jest?
Co? Atak mamy. Dobra, taki jest atak. Na tych pojazdach całych, dobra. Panie, co tu się dzieje? Ja nie wiem. Mamo, on mnie bije. Nie wiem, dawaj atakiem go czy czymś tam. Kurde, bo mnie zrzucisz z trasy. To są wężonowie w ogóle. O, klocek. Postać! Kurde, nie zebrałem jej, jaki debil ze mnie. Palenie gumy. <laughs> Ciekawe jak. Ten wężon mnie jakoś zboczył z trasy, co nie? Bo ja bym miał tą postać. Panie, ja latam! Panie, ja latam! Mamo, ja latam! Co to jest? Rakiety, dobra. Walka! Wojna! Wojna! Iś, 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 wojna! Iś! Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Niszczenie, niszczenie. Skwaszanie ryja. <laughs> Skwaszanie ryja. Zbieranie hajsu. Walczenie. Cyk. Zniszczenie. Kurde no. Teraz muszą mi wszystkie powiadomienia przychodzić akurat kiedy nagrywam. Kurde. Mamo, ja nie chcę umierać. Jestem zbyt młody i ciul, nikt mnie nie posłuchał. Mamo, ich jest za dużo. Trzech na jednego to banda łysego. Tam była postać, ja jej nie zebrałem. No kurde debil. Ze mnie no. Dobra, dawaj w auto. Lecimy! Kiedy to się skończy? Uch, mama. Kurde. A postać! Widzicie, jakiś tam był wężon. Kanion odłamków zakończony. Zobaczymy, co będzie dalej. Dzisiejszy odcinek będzie krótszy, przez ten, no wiadomo, kanion odłamków przez ten cały. Może ten odcinek będzie krótszy. Ed i Edna. Dobra. <laughs> Mały Jay. Czemu ty o tym wspominasz, Jay? Czemu ty o tym wspominasz? Kurde. Co tu się dzieje? Mamo, ja nie chcę umierać. Hmm.
Okej. Teraz będzie plansza, czy nie? O kurde, mamy jakieś budowlańce. Tańczy, tańczy budowlańce. Mamy tam jakąś część, <clears throat> jakby rakietę. Dobrze. No spoko. Kai i Jay. Kai i Jay. Dobra, walnijmy w gonga. Pyk! Bo nie wiem, co mam zrobić. Hmm, Okej. Spoko, wiem, że szybko przeczytałem. No to pójdźmy z śladem pieniążków. Tak, i tutaj mamy jakąś dziwną część. Spoczko, loczko. Dobra. Tu mamy ten znaczek. Ja jestem ciekawy, co to... Co do, to... A, postać nie jest odblokowana. Spoko. Kol. Kola. Dobra. Nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Chyba po prostu poszłem w złym kierunku, więc się wrócimy. Mm. Tutaj. Kto? Nia jest potrzebna do tych haków? Naprawdę do tych haków jest zwyczajnie Nia potrzebna. No spoko, niech będzie. Czyli co, mamy pierwszą część, jakby to ująć. Mamy już pierwszą część. Mamo, ja chcę latać! Dobra. Teraz tutaj w takim razie idziemy. Kurde, nie tędy. Tędy. W dół. O, tutaj. Tutaj. Hacyk. Brama otworzona. Sa- Sazamie, otwórz się. Okej, kolejna część. Tutaj jest w tym miejscu. Trzy części do zebrania, nie zapowiada się trudnie. Co my tutaj mamy? Przejdźmy się po całym. Dobra. Spinjitzu, Jay! Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Uff. Ninja Go! Lecisz! I co? O, postać! Kto? Ed. Ed. Postać E. Ło, panie wężonowie! Ty! Ja nawet nie zdążyłem zauważyć, kiedy oni tutaj weszli. A my tutaj już mamy walkę. Nie, do walki chyba najlepszy jest tak szczerze Kai. Skąd one wychodzą? O kurde! Spinjitzu! Szybko się ich pozbyliśmy. Jeszcze trzech zostało. Tak, jeszcze trzech zostało. No to idealnie na załatwienie. Spinjitzu! Pięknie. Ale został zwalony. O! I kolejne Spinjitzu. Bokę za wygranie walki dostajemy Spinjitzu. Dawaj. Spinjitzu! Dobra, tak. I do góry.
Panie! Nie! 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 Nie. Kółko poszło, dobra. I co teraz? Tutaj. <laughs> Co jest? Jaki mechanizm powalony? Jedna świeczka się zapaliła, podpaliła rakietnicę. Rakietę zaznaczy. Rakieta wystrzeliła w to i część spadła. Po prostu to, to myśmy zrobili w stylu magical. Me- magical memories. Dobra. Lećmy do tamtego przejścia. Właśnie tamto przejście nam zostało i może było one po prostu trzecie w kolejności. Nie wiem. To wystarczyło rozwalić. A tu węże. Ninjitsu! Spinjitsu! Dobra. Szybko trzeba trochę mocy odzyskać. Jak wyjdą, to Spinjitsu! Pięknie. Spinjitsu! Pięknie. Pięknie rozwalamy wężów. Bo teraz to chociaż... O, trzech zostało, no to idealnie na Spinjitsu moje i cyk. Pokonani. No mamy... O, ła. To musiało boleć. E, miejsce dla tej. Ni, Nia. Nia, dawaj to. Dawaj to mnie. Pyk. Spadnęło. A coś tutaj jeszcze mamy na przykład? O, coś znowu dla Nii. Cyk. Płomień. Co? <laughs> Nie wiem. Tu mamy na pewno rzecz dla Kola. Więc zmienimy się w Kola. I mieliśmy tym przywalić właśnie w to miejsce. Cyk! Poszło! Weźmy sobie w takim razie na górę. Granie na ekranie, super. Kai jest chyba jak na razie moim najlepszym ninją, więc no po prostu... Uff. Tak, on to robi za pierwszym. Dobra, lecimy. Cały tor przeszkód. Cały tor przeszkód po prostu. Trening na ninja. Trening na prawdziwego ninja. Lecisz, Kai! I Kai zostaje prawdziwym ninją. Pięknie. Takim ninją lepszym od innych. Dobra. Podejdźmy do tego wynalazków. Nie! Kurde, przedostali się. Spinjitsu! Dobra, rozwaleni. Nie, kolejni wchodzą. Spinjitsu! Nie, Spinjitsu! Szybko! Wróg u bram. Dobra. Piąta brama i co, szósta? Szósta, dobra. Kogo tutaj potrzebuję? Jaya. To zmieniamy się w Jaya i niech Jay to zrobi. O! To jest ten mech! Ten mech z sezonu pierwszego. Tylko że chyba w wersji niebieskiej, tak. To jest mech z sezonu pierwszego w wersji niebieskiej. A w sezonie pierwszym ten mech był zielony, a tutaj jest niebieski, spoko.
Mamy! Pyk! Lloyd młody, prawdziwy ninja zdobyty. Dobra, lecimy. Ale tam rozwala tych wężów ten mech. Czy jak mu- No to skoro wężowie zostali już przy... Dobra. No spoko. Co co? Widzimy się w dzisiejszym jednym albo dwóch odcinkach. Raczej dwóch, więc no wyczekujcie po prostu. Oczywiście cała playlista z tego będzie, więc no. Czekajcie. Więc co? Poczekam, aż to się skończy i będę życzył wam miłego oglądania, ale jeszcze nie teraz. Dobra, bo oni jeszcze tam idą. Dobra, spoko. O kurde. Więc co, klikamy dalej. I zobaczmy, co się dalej stanie. Mapa wyspy Ninjago. No więc co? Ja życzę wam miłego oglądanka. I no oczywiście narka.